Witajcie kochani w następnym odcinku i dzisiaj przed nami kolejna karta z kategorii Wielkie Arkana, czyli Śmierć. Zapraszam. Śmierć, słuchajcie. No już samo słowo tak naprawdę sprawia, że no wiele ludzi tak naprawdę gdzieś tam zamiera w takim lęku. To jest w zasadzie karta, której boją się tak naprawdę najbardziej. Bo jest to w zasadzie archetyp, nie ma się tutaj co oszukiwać, od którego no, w zasadzie chcielibyśmy uciec, nie? Tak jakby faktycznie sama jego obecność w talii była mm, jakąś pomyłką albo jakimś złym omenem. No a jednak, kochani, w tarocie śmierć nie mówi o końcu twojego życia. Ona mówi o prawie, o prawie, które rządzi całym istnieniem, czyli o prawie przemiany. No i patrzymy sobie na tą kartę i widzimy faktycznie tutaj tą postać w czerni, nie? Najczęściej faktycznie jest to postać szkieletu, czyli takie, taka metafora, uosobienie tego, co jest nagie, uosobienie tego, co jest pozbawione maski, co jest odsłonięte do samej kości. Na białym koniu oczywiście, który symbolizuje nam tutaj czystość, który symbolizuje nam tutaj taką nieuchronność, nie? I zobaczcie, że ta śmierć po prostu przemierza świat w milczeniu. Ale jak się dobrze przyjrzymy, kochani, to widzimy, że pod jej kopytami leżą królowie, leżą biskupi, leżą wojownicy, leżą także dzieci. No i tak to jest, bo wobec śmierci tak naprawdę wszyscy jesteśmy równi. Tutaj, kochani, nie ma tytułów, tutaj nie ma rang, nie? Tutaj nie ma żadnych zasług, czy nie ma tak naprawdę żadnego bogactwa, które mogłoby uchronić nas od tej śmierci, bo ona przychodzi zawsze. Ona przychodzi zawsze wtedy, kiedy cykl dobiega końca. No ale zobaczmy sobie dalej, bo mimo wszystko na horyzoncie, poza tym całym mrokiem, my widzimy to światło, to wschodzące słońce, tą złotą bramę, która mówi, że to nie jest koniec, to, to jest tylko przejście. To jest to samo, co noc i dzień, jesień i wiosna, zima i lato, czyli ten rytm życia. Rytm życia, który tak naprawdę no, nie zna zatrzymania. W zasadzie nie da się tego rytmu zatrzymać. I śmierć jest właśnie częścią tego rytmu. Zobaczcie, w każdym liściu, który gdzieś tam spada z drzewa, w każdym ziarnie, które gdzieś tam gnije pod, pod, pod ziemią, kryje się właśnie ten archetyp. Bo życie nigdy nie powstaje z niczego. Życie rodzi się właśnie ze śmierci czegoś innego tak naprawdę. I rozpad tutaj jest tym początkiem odrodzenia. Więc śmierć jest bramą, przez którą przechodzi tak naprawdę wszystko, co na tej ziemi istnieje. I słuchajcie, w tradycjach duchowych ten moment był naprawdę zawsze święty. Zobaczcie, że w Egipcie śmierć na przykład była związana z Ozyrysem, nie? Czyli to był ten Bóg, który tak naprawdę sam przeszedł przez rozczłonkowanie, żeby stać się władcą tego odrodzenia. No ale zobaczcie, że w chrześcijaństwie mamy też krzyż, nie? No oczywiście, że to jest już nie tylko tak naprawdę starodawne narzędzie tortur, tylko faktycznie jest to jest taki symbol bramy, nie? Do zmartwychwstania. Ale nawet w rytuałach szamańskich jakieś takie inicjacje właśnie często oznaczały to symboliczne umieranie tej naszej starej tożsamości, żeby faktycznie na miejsce tej starej tożsamości mogła narodzić się nowa tożsamość. I to prawo tak naprawdę nie dotyczy tylko bogów czy jakichś bohaterów. To prawo dotyczy nas wszystkich, mnie czy ciebie. I śmierć w tarocie, kochani, ona nie pojawia się po to, żeby nas przestraszyć. Ona przychodzi po to, żeby nam przypomnieć, że coś w nas tak naprawdę już się wypaliło, że coś w nas tak naprawdę już nie żyje i coś w nas już nie może nam dłużej służyć. Oczywiście my możemy tego bronić, możemy się kurczowo trzymać tego, możemy trzymać to kurczowo w dłoniach, ale ta śmierć niestety, albo w zasadzie stety, ona i tak finalnie nadejdzie. I w tym właśnie tkwi ten paradoks. Naprawdę, zaufajcie mi, że im bardziej stawia się opór, tym bardziej boimy się tej utraty, boimy się tej straty. Im mocniej trzymamy, tym większy ból po prostu czujemy. Ale dopiero wtedy, kiedy my otworzymy tą swoją dłoń, zaczniemy czuć, czym jest tak naprawdę wolność. No bo właśnie śmierć w tarocie jest tą wolnością, jest właśnie tym oddaniem tego ciężaru, który ciągnąłby nas w dół. To jest moment, kiedy rozpadają się wszystkie maski, które nie pozwalały nam swobodnie, powiedzmy, oddychać, nie? Więc to jest ten moment odcięcia wszystkich pędów, które już nie kwitną. To jest właśnie ten moment, kiedy stary ja umiera, abyś mógł się narodzić na nowo, lżejszy, bliżej samego siebie, bliżej tego swojego źródła. No i to dlatego właśnie ten trzynasty arkan, kochani, jest tak potężny. On nie mówi nam o końcu, tylko on mówi nam o swego rodzaju transformacji. On mówi nam o prawie natury, które obowiązuje tak naprawdę każde istnienie. Mówi nam o tym, że no nie ma życia bez śmierci, ale też nie ma śmierci bez życia. I zobaczcie, że to są tak naprawdę dwa oddechy tego samego rytmu. Bo właśnie śmierć przychodzi po to, żeby nas oczyścić. Jej zadaniem jest właśnie to, żeby zabrać od nas to, co już jest martwe, chociaż my wciąż próbujemy udawać, że nie, że wszystko jest git, to w ogóle żyje, nie?
By rozpalić na nowo w nas to, co jest prawdziwe. To nie jest karta straty, to jest karta inicjacji. To jest karta przejścia przez tą bramę, nie? To jest karta, która mówi nam, no nie bój się końca, bo ten koniec to jest po prostu inna twarz początku. No i śmierć, znowu porównam mm, kartę do lustra, uwaga, można zacząć liczyć, ile razy ja już to zrobiłem, ale śmierć jest właśnie takim lustrem. Lustrem, które nie będzie nam tutaj pozwalało na to, żeby kłamać. Jeżeli wciąż trzymamy się tego, co już nie żyje, na przykład, nie wiem, związku, który dawno wygasł, albo pracy, która tak naprawdę każdego dnia zabija nas o, od środka, albo tożsamości, która nie ma już sensu i nie jest spójna z tym, kim jesteśmy teraz, no to śmierć przychodzi właśnie po to, żeby nam to odebrać. I okej, zgodzę się, nasze ego będzie tutaj płakać, ale dusza nasza będzie doskonale wiedziała, że to jest moment wyzwolenia. I dlatego w tarocie śmierć tak naprawdę nie jest tylko końcem, ale przede wszystkim jest tym oczyszczeniem. Bo to jest archetyp, który mówi nam, no moment, ty nie możesz iść dalej, jeżeli ty nie zostawisz za sobą tego starego życia. To, co obumiera tutaj, to nie jest twój wróg, tylko to jest właśnie ten nawóz dla twojego nowego życia. Więc patrząc na kartę śmierci, my faktycznie możemy poczuć lęk, no bo nasza kultura nauczyła nas, prawda, bać się tego, co, co się kończy, bać się tych końców. Ale tarot zaprasza nas tutaj do tego, żebyśmy spojrzeli na to z zupełnie innej perspektywy, do zobaczenia w końcu bramy, do uznania tego, że śmierć nie jest przeciwieństwem życia, tylko jest tak naprawdę jego ukrytą siostrą. Jedno bez drugiego, zobaczcie, nie istnieje. A kiedy się je połączy, razem tworzą nam tutaj ten taniec przemiany, nie? I na poziomie psychologicznym śmierć faktycznie jest taką jedną z najbardziej wymagających kart tarota. No bo to jest archetyp tej konfrontacji z lękiem, nie? To jest też, ale wiecie, z, z różnego rodzaju lękiem. Z lękiem przed utratą, z lękiem przed zmianą. No i oczywiście, że dla naszej psychiki śmierć jest zawsze bardzo trudna. No bo nasze ego, nie okłamujmy się, lubi i kocha to, co stabilne, nie? Więc ego będzie się trzymało bardzo kurczowo tego, co zna, nawet jeżeli to już tak naprawdę wcale nas w żaden sposób nie wzmacnia, a tylko i wyłącznie nas niszczy. To mimo to nasze ego woli to cierpienie niż jakąś niepewną wolność, nie? Dlatego tutaj śmierć w tej psychologii człowieka pojawia się jako taki moment kryzysu. I to jest taki moment w kryzysu, w którym wszystko, co znaliśmy, momentalnie przestaje działać. I psychologicznie to jest, i, i psychologicznie to jest właśnie karta takiego żalu, karta odpuszczania. To jest karta, która uczy nas, że no, transformacja tak naprawdę wymaga przejścia przez ten cały proces żałoby, bo kiedy coś w nas umiera, tak jak wcześniej mówiłem, relacja, tożsamość, praca czy jakaś iluzja, naturalnym jest to, że my możemy, musimy wręcz przeżyć ten smutek po tym, co my tracimy. I tak jak powiedziałem, to jest totalnie naturalne. I śmierć nam tutaj przypomina, że nie można wejść w nowe, nie żegnając starego. Ale tutaj też jest coś więcej, bo śmierć faktycznie jest tym rozpadem ego, czyli całe nasze ja, które budowaliśmy latami, które było oparte na rolach, które było oparte na maskach, które było oparte na oczekiwaniach innych ludzi, momentalnie zaczyna się kruszyć. I to może być takie bardzo bolesne doświadczenie, no nie? No bo to, to doświadczenie odbiera nam iluzję, że my w ogóle mamy jakąkolwiek pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w naszym życiu. Ale też w tej psychologii duchowej, nazwijmy to w ten sposób, to jest właśnie ten moment, który jest tym momentem kluczowym, bo tutaj to stare ja się zaczyna rozpadać. Pojawia się tutaj miejsce na te nowe, prawdziwe, autentyczne ja. A to nowe, prawdziwe, autentyczne ja, ono już nie potrzebuje masek. To, które, bo, bo ono nie jest już zbudowane z tych oczekiwań innych ludzi. Więc można by rzec, że faktycznie psychologicznie śmierć jest takim końcem pewnych narracji, końcem pewnych historii, które sami sobie opowiadaliśmy tak naprawdę po to, żeby przetrwać, nie? Na zasadzie muszę być taki, żeby mnie kochali, muszę osiągnąć to, to i to, żeby mieć wolność. Nie mogę zawieść, bo kiedy zawiodę i coś mi się nie uda, no to tak naprawdę nie będę wystarczający. I śmierć przychodzi tutaj i mówi, że hola, hola, to już nie działa. Ta opowieść umiera i ja wiem, że to boli, ale właśnie w tym bólu zaczyna rodzić się twoja wolność. Dodatkowo to jest też archetyp, wiecie, no, konfrontacji z faktem przemijania, nie? Wszyscy boimy się czasu, nie ma się co oszukiwać, bo tak naprawdę to właśnie ten czas przypomina nam, że no nic nie trwa wiecznie. I psychologicznie śmierć uczy tutaj tej akceptacji tego prawa. Uczy, że przemijanie nie jest wrogiem. Przemijanie jest tak naprawdę częścią życia. Kiedy my to rozumiemy, zaczynamy żyć tak naprawdę głębiej, prawdziwiej, intensywniej, bo wówczas wiecie jak to jest, zaczynamy doceniać tą każdą chwilę, która nas spotyka, bo zdajemy sobie sprawę, że ona już po prostu nie wróci.
Oczywiście w cieniu psychologicznym śmierć może objawiać się jako ten lęk przed zmianą. Czyli to jest ten moment, kiedy trzymamy się na siłę czegoś, co już naprawdę tak dawno straciło sens, że szkoda gadać, nie? Na przykład właśnie związku, który wygasł, albo pracy, która nas tak naprawdę tylko niszczy. Obrazu siebie, który, jak mówiłem, on nie ma z nami już na ten dzień dzisiejszy, na ten moment nic wspólnego. I ten lęk zamienia życie w taki martwy ciężar. Ale śmierć jest właśnie tym największym wyzwoleniem. To jest doświadczenie, które mówi, że nie musisz już nosić tego, co cię więzi. Możesz pozwolić sobie, by to faktycznie odeszło. I ja wiem, że teraz czujesz smutek, ja wiem, że możesz bać się pustki, ale ta pustka jest właśnie początkiem czegoś zupełnie nowego. I to jest właśnie, kochani, ta psychologia transformacji. Aby narodziło się nowe ja, stare ja musi umrzeć. I to nie mówię tutaj o takiej symbolicznej metaforze, tylko mówię o takim prawdziwym procesie psychicznym, który każdy z nas przechodzi wiele razy w swoim życiu. I za każdym razem, kiedy żegnamy przeszłość, kiedy odpuszczamy to, co było, przechodzimy właśnie przez arkan śmierci. I za każdym razem wychodzimy z tej podróży z inni. Dlatego śmierć nie jest tutaj jakby tą psychologiczną tragedią, tylko jest tak naprawdę psychologicznym przejściem. Jest tym archetypem, który mówi, że twoja dusza potrzebuje przestrzeni. Otwórz ją, pozwól odejść temu, co już nie żyje. Wtedy będziesz mógł narodzić się na nowo. Ale zwróćmy też uwagę, że śmierć nosi liczbę trzynaście, czyli też liczbę, słuchajcie, owianą osądem, owianą lękiem, często przecież nazywaną pechową trzynastką. Słuchajcie, w kulturze zachodu usuwano trzynastkę z hoteli, z lotnisk, z numeracji pokoi, rozumiecie? Bo trzynaście właśnie było tą liczbą, chyba po dzień dzisiejszy, wydaje mi się, że gdzieś tam w niektórych kręgach tak jest, przed którą ludzie drżeli, nie? Ale tarot uczy nas tutaj, że właśnie w tym strachu kryje się tak naprawdę ta tajemnica, nie? Że trzynaście to jest ta brama transformacji. No bo zobaczcie, że trzynastka to jest taka liczba, która łamie nam ten rytm dwunastu, nie? dwanaście jest tą pełnią cyklu. Mamy dwanaście miesięcy, dwanaście godzin dnia, dwanaście godzin nocy, dwanaście znaków zodiaku, więc to jest liczba takiego porządku tej kosmicznej harmonii. No i trzynaście przychodzi tutaj po to, żeby no, nomen omen, tak naprawdę ten porządek zakłócić. To jest ten pierwszy krok poza cykl, który zmusza nas, by opuścić znane ramy. Dlatego trzynastka budzi w nas lęk, bo trzynastka wprowadza nas poza to, co bezpieczne. Ale no, mimo wszystko właśnie dzięki temu otwiera nam bramę do tego innego poziomu.
Oczywiście, jeżeli sumujemy trzynaście, czyli zrobimy jeden plus trzy, wyjdzie nam czwórka. A czwórka, jak wiemy, to jest karta, to jest liczba stabilności, to jest liczba struktury, to jest liczba fundamentu, to jest archetyp naszego cesarza, o którym już mówiliśmy. I to nam mówi coś zupełnie innego, ale też istotnego, że przez doświadczenie trzynastki, przez rozpad, przez śmierć starego przechodzimy do nowej czwórki, czyli do nowego porządku, przechodzimy do nowej struktury, do nowej ziemi pod stopami. Śmierć rozbija tutaj nam ten stary fundament, żebyśmy tak naprawdę mogli postawić nowy. Ale trzynastka to jest też liczba inicjacji. W wielu kulturach towarzyszyła właśnie tym wszystkim rytuałom przejścia. Na przykład trzynastego roku życia wchodzono w dorosłość. trzynaście księżyców tak naprawdę tworzy nam pełen rok lunarny, a więc pełnię tego kobiecego cyklu. W mitach trzynastka też często oznacza ten moment krytyczny, nie? Czyli ten punkt zwrotny, który prowadzi albo do rozkładu, albo do odrodzenia. I tarot nam mówi, że jeżeli odważysz się przejść przez próg tej liczby, odnajdziesz tutaj nową pełnię. Astrologicznie karta śmierci łączy nam się ze znakiem Skorpiona. A Skorpion, kochani, to jest ten władca podziemi. To jest mistrz transformacji. To jest znak, który zna intensywność życia i który nie boi się patrzeć w ciemność. I to właśnie Skorpion uczy nas, że te prawdziwe życie kryje się właśnie w przejściu przez to, co bolesne, że aby coś się narodziło, coś innego musi umrzeć. I Skorpion to energia, która nie cofa się przed rozpadem, a wręcz przeciwnie, tak naprawdę on wchodzi w ten cały rozpad z ogromną odwagą, bo Skorpion wie, że w tym rozpadzie właśnie kryje się odrodzenie. Oczywiście planeta, która patronuje tej karcie, to Pluton. I w mitologii Pluton był takim bogiem świata podziemi, panem tak naprawdę tego, co zakryte. Ale astrologicznie Pluton oznacza proces tej głębokiej, totalnej przemiany, bo to jest siła, która nie zostawia kamienia na kamieniu, słuchajcie. To jest siła, która burzy wszystko, co jest fałszywe, no bo jej zadaniem jest właśnie to, żeby odsłonić przed nami wszystko to, co jest prawdziwe. Więc no, umówmy się, że faktycznie Pluton nie działa delikatnie, no bo jego energia jest nieubłagana. Energia Plutona jest energią absolutną. Ale słuchajcie, no w tym absolutyzmie właśnie jest uzdrowienie. No bo Pluton zabiera to, co jest nieautentyczne, żebyśmy mogli narodzić się tak naprawdę od nowa.
Więc zobaczcie, że i numerologia wraz z tą astrologią tworzą nam razem pewien obraz. trzynaście jako ta liczba przełomu, rozbicia starego cyklu, czwórka jako jeden plus trzy, czyli ten nowy fundament, ta nowa struktura. Skorpion, czyli ta moc transformacji, ciemność gdzieś tam prowadząca nas summa summarum właśnie do światła. No i oczywiście Pluton, czyli ta siła totalnego oczyszczenia i siła totalnego odrodzenia. I razem nam tutaj mówią, że no, no co, no śmierć nie jest końcem, mordeczko, nie? Jest tylko przejściem do nowej struktury, do tego nowego porządku, po prostu do nowej prawdy. I my dzięki temu możemy zobaczyć, słuchajcie, że ta karta nie jest groźbą, nie? Ta karta jest po prostu obietnicą. Obietnicą, że jeżeli my się odważymy puścić to, co martwe, to znajdziemy tak naprawdę coś lepszego, coś bardziej trwałego. Jeżeli odważymy się przejść przez tą ciemność, odnajdziemy nowe światło. Jeżeli pozwolimy umrzeć temu, co jest iluzoryczne, co jest iluzją, narodzimy się w tym, co jest prawdziwe. I dlatego trzynaście, zamiast być przekleństwem, w zasadzie staje się błogosławieństwem, staje się liczbą wyzwolenia. I śmierć w tarocie właśnie przypomina nam, że tylko wtedy, kiedy cykl zostanie przerwany, otwiera się droga właśnie ku tej transformacji. Więc tak jak mówiliśmy, w świetle trzynasty arkan jest błogosławieństwem, bo to jest moment, w którym dusza odzyskuje wolność, bo przestajemy kurczowo trzymać się tego, co już dawno obumarło. I światło śmierci to jest właśnie ten, ten moment oczyszczenia, jak taki ogień, który wypala gdzieś tam te wyschnięte gałęzie, żebyś, żebyś, żeby ten cały las tak naprawdę mógł się odrodzić na nowo. No ale to także prawda, nie? No bo śmierć nie zna iluzji, śmierć nie da się oszukać, jakby dajmy sobie, ustalmy to, nie? Ona zdejmuje z nas właśnie te maski, ona zdejmuje z nas role, ona zdejmuje z nas pozory. Ona pokazuje nas nagich, takich jak jacy jesteśmy. I choć może to boleć, to właśnie w tym obnażeniu kryje się nasze wyzwolenie. No i jest, i światło śmierci to jest również transformacja. Każdy kryzys, każdy koniec, każda utrata, jeżeli przyjmiemy je świadomie, otworzą nam bramę do czegoś nowego. I w świetle ta karta mówi, masz odwagę, by umrzeć dla starego i urodzić się tak naprawdę dla nowego. I wtedy rozpacz przemienia się w nadzieję. No ale to też archetyp pokory. Pokory wobec rytmu świata. Zrozumienie, że tak naprawdę nic tutaj nie jest nam dane na zawsze i że wszystko płynie. I w tym świetle śmierć nie odbiera, ale śmierć uczy Chyba nas takiego zaufania, że to, co naprawdę jest nasze, nigdy nie może zostać nam zabrane. W cieniu z kolei trzynasty arkan przyjmuje twarz lęku. I to jest taki moment, gdy przeraża nas każde zakończenie, gdy boimy się nawet stracić to, co jest od dawna martwe. I cień śmierci to właśnie takie kurczowe trzymanie się przeszłości, związku, który dawno wygasł, nie? Jak mówiłem, albo tej pracy, która nas niszczy, tożsamości, która już nie jest nasza. I ego w cieniu tej karty próbuje zatrzymać to, co tak naprawdę jest nieuniknione i właśnie przez to cierpi najmocniej. Cień śmierci to jest też taki paraliż w obliczu zmiany. Kiedy nie umiemy pozwolić odejść, wpadamy w tą stagnację. Stajemy się jak taki człowiek, który siedzi na popiołach ognia, próbując udawać, że no, wcale nie są popioły, to są płomienie, które wciąż żyją, nie? No nie widzisz? Nie widzisz? I to nie zatrzymuje procesu, to tylko pogłębia ten ból. Innym z kolei obliczem cienia jest taka destrukcja bez sensu, czyli gdy energia tej karty pojawia się nieświadomie, może przyjąć postać autodestrukcji, niszczenia dla samego niszczenia, burzenia mostów bez świadomości, że w sumie co my chcemy w ten sposób uwolnić? I to śmierć przeżywana właśnie jako chaos, jako utrata sensu, jako nicość. Bardzo, bardzo trudny stan. I cień tej karty może również właśnie objawiać się jako ten strach przed przemijaniem. Ucieczka od świadomości, że życie jest kruche, że czas płynie, że nic nie trwa wiecznie. Wtedy żyjemy w takiej iluzji nieśmiertelności, konsumując, gromadząc, udając, że śmierci można uniknąć. A im bardziej uciekamy, tym bardziej ona nas w tym cieniu dogoni. Więc śmierć zawsze przychodzi, ale to od nas zależy, czy zobaczymy w niej koniec, czy zobaczymy w niej początek. Bo trzynasty arkan, jeżeli spojrzymy mu w oczy, zawsze powie to samo. Nie bój się umierania tego, co nieautentyczne, bo to, co prawdziwe, nigdy nie umrze. Śmierć nie pyta ciebie, czy ty chcesz tej zmiany, ona po prostu pyta, czy ty masz odwagę pozwolić się jej wydarzyć. To nie jest karta szybkich odpowiedzi, tylko to jest taka karta, która faktycznie każe nam się tutaj zatrzymać i zadać sobie pytania, na które naprawdę nie jest łatwo znaleźć odpowiedź. I oto propozycja ode mnie, kilku takich pytań. Pierwsze. Czego w moim życiu trzymam się kurczowo, choć czuję, że już dawno umarło? Zadaj sobie to pytanie bez litości. Może to relacja, która istnieje tylko z przyzwyczajenia. Może rola, którą gdzieś tam odgrywasz, chociaż już tak naprawdę dawno ci dławi. Może marzenie, które kiedyś było żywe, ale dziś, dziś stało się dla ciebie ciężarem. Drugie. Co we mnie domaga się, bym pozwolił mu odejść? Śmierć nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem to w nas samych dojrzewa coś, co prosi nas o to uwolnienie. Może to stara wersja ciebie, która już tak naprawdę nie pasuje do tego, kim się stajesz. Trzecie.
Jak przeżywam stratę? Czy potrafię żegnać to, co odchodzi, z wdzięcznością zamiast z lękiem i gniewem? Bo każda utrata jest darem. Ja wiem, że brzmi to absurdalnie. Ja sam do tego też bardzo długo dojrzewałem. Ta droga była trudna, ale wierzę w to i wiem, że każda utrata jest darem. Uczy nas pokory, pokory wobec życia. A wdzięczność pozwala nam tak naprawdę iść dalej bez kajdan, bez, bez tych kajdan żalu. Więc zostawię was z tymi trzema pytaniami na dzień dzisiejszy, misiaczki. Mam nadzieję, że karta śmierci jest dla was już trochę bardziej zrozumiała. A tymczasem co? Lecimy dalej. Ahoj!